Siemanko, witajcie moi drodzy z tej strony, jatygrzyb i witam was. Będą to takie ciekawostki, bądź też jakieś błędy mniejsze lub większe w filmach. Dzisiaj sobie zaczniemy od Krwawego Sportu. W sumie jest to jeden z moich ulubionych filmów. I kurczę, jak nie oglądaliście, to polecam obejrzeć oczywiście. Akcja filmu dzieje się w latach siedemdziesiątych. A taka jest śmieszna sprawa, że Frank Dukes i właśnie tutaj Johnson grają w grę na tym automacie, która została wydana dopiero w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. Gdy panowie Dukes i Jackson idą na kumite, ich przewodnik Lin ma lekki zarost, jak widzicie. No a po chwili, gdy już podchodzą do sędzi, jest gładziutko ogolony.
Najpierw pokażcie chłopcom z Bractwa Czarnego Smoka swoje zaproszenia.
Yy, widzicie, jak tam chłopak ma koszulkę Bartley and James, a firma ta została dopiero założona w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku. Taka sama sytuacja jak z tą grą na tym automacie. Widzicie, że Frank go znokautował i tutaj na trybunach widać Raya oraz Lina. No a za <laughs> nimi siedzi sobie ten zawodnik sumo, tak? Dukes kopie go tutaj jakby w lewą część klatki piersiowej. No a w następnym kadrze widzimy, jak ten sumo zawodnik się trzyma za prawą pierś. A tutaj podczas walki Paco z Dukesem, Paco uderza Van Damma w lewą skroń, ale Dukes odczuł jakoś po prawej jego części ciała i stamtąd mu leci krew. <laughs> Tutaj widzimy, jak Chong Li zabija w pojedynku właśnie tutaj tego chłopaczka. No ale jednak tam widzimy, że on sobie tam oddycha na szczęście. <laughs> Idzie do ławki, w której siedzi sobie Frank Dukes, wskazuje na niego palcem, po czym zaraz ponownie podnosi tą rękę i tam do niego mówi, że...
Ty będziesz następny.
Tutaj widzicie Dukesa, jak zostaje oślepiony piaskiem. Widzimy, że raz jego włosy są mokre, potem są suche i znowu są mokre pomiędzy ujęciami. Drodzy, mam nadzieję, że wam się spodoba. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Jak macie jakieś propozycje na filmy, to piszcie w komentarzach i napiszcie, czy coś tutaj, czy chcecie tego więcej, czy nie. Ja tymczasem się z wami żegnam. Mam nadzieję, że tutaj dotarliście do końca. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się cieplutko, moi drodzy. Do zobaczenia, do usłyszenia. Narka.